Kolega, spotkaliśmy się na polu i zobaczcie, jaki ładny urobek ma. To jest bardzo interesujące, bo to wygląda jak na jakieś dłutko takie, zobaczcie. O, tak w przekroju, czekajcie. O, teraz będzie dobrze widać. Widzicie? Tutaj jakby zaostrzony ten koniec, on jest taki nawet ostry. Z tej strony w sumie też, a tutaj jest grube w środku, nie? No takie jak dłutko, coś ten deseń. E, tutaj jakiś taki, no, ciekawy wytopek. Też to taki ni to brąz, ni to, nie wiem, ołów. Takie coś bardziej jak ołów, ale w sumie nie do końca. No już nie wspomnę o tym, że jest tak, raz fibula. Oczywiście jej fragment, ale jest. I tutaj też drugi fragmencik fibuli. Proszę bardzo. Ta z tych takich masywnych, bo nawet ten fragment waży, a ona taka dosyć długa była. Także super. No to jakieś takie zapięcie, coś takiego. Też może być to dosyć stare, więc bardzo interesujące. No i oprócz tego plomba, dwie chyba boratynki i tutaj też taki, no nie wiadomo, czy to moneta, czy to jakiś medalion.